Jestem pełnowymiarowym lekarzem, dodatkowo pracuję gdzieś jeszcze popołudniami. Swój wolny czas muszę dzielić pomiędzy to moje drugie hobby, czyli tą część muzyczną. Nie traktuję tego w ogóle jako pracę. Dla mnie jest to przyjemność, taki element, w którym ja też wypoczywam. Muzyka istniała ze mną całe życie. Właściwie miałem 6 lat, to stawiałem pierwsze kroki na scenie. Pochodzę z muzykalnej rodziny i zawsze ciągnęło mnie do tego świata muzycznego. Taki profesjonalny etap zaczął się na dobrą sprawę w Szczecinie, w Operze na Zamku, przy musicalu Rent. Oprócz tego jestem przede wszystkim lekarzem, aktywnym, pracującym, rozwijającym się i temu skupiam większą część mojej uwagi. Ta część artystyczno-muzyczna jest jakby trochę dodatkiem, pozwala mi też na balans pomiędzy pracą lekarską a trochę można powiedzieć hobby. Czasami sobie podśpiewuję pod nosem, to też przynosi fajny relaks po jakimś trudnym zabiegu. Pojęcie sztuki, które gdzieś tam się pojawia, pozwala mi na rozwój pewnych obszarów medycyny, które trochę powiązane są ze sztuką, jak choćby na przykład zabiegi rynoplastyki, które tak de facto poza samym zabiegiem chirurgicznym są pewnym rodzajem plastyki, czyli poczucia estetyki, tworzenia czegoś na nowo. Wraz z Sylwią Różycką mieliśmy spotkania z dziećmi w oddziale onkologii i tam rzeczywiście ta moja część medyczna i ta moja wrażliwość medyczna spotkała się z częścią muzyczną. Było to niezwykłe doświadczenie. Uwielbiam swoją pracę lekarza, uwielbiam pomagać ludziom, uwielbiam operować, ale też uwielbiam być na scenie. Kocham miejsce, w którym mogę pokazać swój taki świat muzyczno-aktorski, kiedy mogę wystąpić przed ludźmi, otrzymać za to brawa. Nie zawsze na naszym etapie rozwoju jest tak, że od samego początku wiemy, co chcemy robić. Wiele z tych rzeczy pojawia nam się dopiero po pewnym czasie i zarówno i w tej naszej pracy lekarskiej, jak i w tej pracy muzyczno-aktorskiej cały czas musimy się rozwijać, nie możemy stać w miejscu. Bez naszego w ogóle wewnętrznego rozwoju nie mamy szansy na cieszenie się życiem, bo jeżeli stoimy w miejscu, przychodzi moment, w którym nudzi nam się to najzwyczajniej w świecie. Uważam, że człowiek powinien uczyć się całe życie.